Całe lata staw był, z czasem zajęła go przyroda. Siedlisko znalazły tu rośliny i drobna zwierzyna. Gospodarze działek pod Grzybem, bo o tym terenie mowa, zawsze byli dumni z tego miejsca, dbając, by dla tego mikrosystemu stworzyć jak najlepsze warunki. W tym celu powstał projekt renowacyjny. W przetargu wybrano zaufanego wykonawcę, który już kiedyś dla ogrodów pracował. Po zakończeniu robót zaczęło się napełnianie wody. Niestety okazało się, że woda ucieka. Rozmowy, korespondencja między zarządem ogrodów a wykonawcą nie znajdują porozumienia. Zleceniodawca twierdzi, że wykonawca za głęboko kopał i naruszył warstwę wodonośną. Z kolei wykonawca twierdzi, jak wynika z relacji działkowiczów, że jego działania pozostają bez winy. Pat trwa. Sezon dla biologii tego stawu jest stracony. Czy uda się stronom porozumieć bez sądu? Czy może zjawi się jakiś mediator, by pomógł w sprawie? Będziemy wracać do tego tematu.